W książkach może wydarzyć się wszystko. No skoro w kolejce na Kasprowy nagle pojawia się zamaskowany terrorysta i dzieją się rzeczy straszne, to znaczy, że Remigiusz Mróz nie ma żadnych ograniczeń przed swoją kryminalną wyobraźnią.
Remigiusz Mróz jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szczęść Boże.
O matko, a co to by się porobiło?
Powiedziałeś jak jeden z kandydatów na prezydenta.
Słuchajcie, teraz, teraz to tak wypada.
Zaniepokoiło mnie to.
Ja się trochę dziwię, że nie zmieniliście nazwy programu na Szczęść Boże T V N.
To jeszcze wszystko przed nami, tak.
Jeszcze poczekaj, wybory, druga tura przed nami, to chwilę potrwa.
Przy tych wiatrach?
Um, to jest czwarta, popraw mnie, książka, która się dzieje w górach.
I dziesiąta z serii opowieści o komisarzu w Forście.
No tak, jakby to zsumować, to już by trochę więcej tego wyszło, bo dziesięć razy sam Forst był w górach, ale oprócz tego inni bohaterowie też czasem tam się pojawiali epizodycznie.
A co ty wiesz o górach, jakby zapytał Bogusław Linda. Tam oczywiście on wstawił jeszcze swój przecinek, ja się powstrzymam.
Oczywiście.
Podobno od dzieciństwa z rodzicami jeździsz do Zakopanego.
No tak, za moją miłość do gór to właściwie odpowiadają moi rodzice, bo to oni mnie ciągnęli na początku siłą, bo nie bardzo mi się chciało łazić po Tatrach, mm. e, ale no tyle ostatecznie było tych wycieczek, że do dzisiaj mam dwie takie mapy mm. z lat dziewięćdziesiątych, takie mocno już wyeksploatowane, gdzie są wszystkie te moje ówczesne wędrówki pozaznaczane. No i uzbierało się tam chyba kilkanaście takich zdobytych szczytów.
Z rodzicami?
Polska i Słowacja, prawda? Te szczyty.
Tak.
Z rodzicami to jedno, no bo jak sam powiedziałeś, nie zawsze to była twoja własna nieprzymuszona wola, ale potem jak już zacząłeś chodzić sam, to czego w tych górach szukałeś? Bo tak mi się wydaje, że jako człowiek dość osobny i taki, który niespecjalnie lgnie do towarzystwa, tak przynajmniej czytamy twoją postać poza, poza książkową, no mogłeś się tam czuć szczęśliwy. Wreszcie i tylko ja, przyroda i bezkres wokół mnie.
Nie, no to jest w ogóle przecudowne uczucie dla takich ludzi jak ja, którzy, tak jak mówisz, szukają trochę samotności i spokoju, no to góry są takim idealnym miejscem. Oczywiście pod warunkiem, że się jedzie w nie w dobrych mm. miesiącach, a nie w lipcu czy w sierpniu. I dla mnie, no, nie wiem, czy macie coś takiego jak ja, ale na przykład jak ja przechodzę koło jakiegoś drzewa, które ma powiedzmy trzysta pięćdziesiąt albo pięćset lat, to mnie uderza majestat tego. Tak. I, i to
Ja tak mam siedząc koło Doroty, chociaż ona ma dużo mniej lat, ale też czuję ten majestat.
tak, no nie, no to chyba Dorota obok ciebie właściwie to tak się powinna czuć.
Tak, tak.
Ale w górach mam to samo, tylko że w górach nachodzi mnie jeszcze jedna myśl, że to nie jest trzysta pięćdziesiąt albo pięćset lat, jak w przypadku dużego drzewa, tylko że to jest jakieś dziesięć milionów hmm.
I w górach masz to samo.
albo piętnaście milionów lat, od kiedy te góry się wypiętrzyły. I to jest obcowanie z czymś tak pierwotnym, czymś, co istniało na długo przed nami, na tak długo przed nami, że nawet trudno sobie to wyobrazić. No, że wtedy wszystkie te problemy takiego aktualnego świata wydają się kompletnie nic nieznaczące. Ja na przykład mam tak, że często jeździłem w góry, żeby się zresetować zupełnie, kompletnie.
Co mi ciężko przychodzi, bo ja zawsze myślę o książce. Nawet jak nie piszę, to coś sobie tam e, układam w głowie i zauważyłem, że mam tak, że jak wychodzę na szlak, to jeszcze cały czas to się wszystko gdzieś obraca. Jakieś fabuły i bohaterowie się tworzą, natomiast jak mijam górną granicę lasu, czyli mniej więcej tysiąc pięćset metrów, to to wszystko się wyłącza. Jak się zaczynają skały i zaczynają się jakieś takie trudności techniczne, to już skupiasz się tylko i wyłącznie na tym, żeby dobrze postawić nogę, żeby złapać za łańcuch.
No właśnie, o tym mówisz. Że trzeba się na górach absolutnie skupić, jak tam się idzie.
Mhm.
Że one y, znajdą każdy twój błąd i może się źle skończyć.
No tak.
W związku z tym ta głowa jest zajęta zupełnie czymś innym.
Czy ty jesteś, um, Remigiuszu, ćpunem? Nie pytam o narkotyki w klasycznym sensie.
No rozumiem, że nie chciałbyś mnie wpędzić w problemy prawne, więc wdzięczny ci jestem jak zawsze.
<clears throat> Nie, nie, broń Boże, tylko pytam, pytam, czy jesteś takim rodzajem narkomana, który musi ćpać coś y, typu ciągłe myślenie o książce, ciągłe pisanie książki, żeby się nie zajmować samym sobą, że konfrontacja ze swoją własną osobą, ze swoim wnętrzem, rozmowa ze sobą to nie jest coś, co jest dla ciebie super komfortowe, więc twój mózg cały czas szuka ucieczki od tego, bo ja, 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 ja tak mam czasami. Ja nie lubię się sobą zajmować, ja nie lubię w sobie grzebać, nie lubię stawać twarzą w twarz z różnymi kryjącymi się gdzieś tam w zakamarkach e, chochlikami, więc biegnę przed siebie. Uciekam na przykład w pracę, a ty też masz coś takiego?
No, ja się przede wszystkim zastanawiam, ile mnie skasujesz za tę sesję psychoterapeutyczną.
To jest e, pierwsza sesja oczywiście za darmo, pierwsza działka za darmo, potem zapłacisz.
<laughs> No, świetnie. Nie, no na pewno trochę tak jest, że jest w tym pewien element takiego, ale wydaje mi się zdrowego eskapizmu. Yy, ale przede wszystkim to jest wymiar hedonistyczny, czyli mi to sprawia autentyczną, wielką przyjemność. Nawet jak nie idzie, nawet jak się biedzę nad jednym zdaniem przez dwadzieścia minut, to i tak jest to dla mnie przyjemne, bo wiem, że później ten efekt będzie taki, że będę się czuł spełniony, więc na tym takim najbardziej fundamentalnym poziomie psychologicznym wydaje mi się, że to jest dążenie do spełnienia i do tego, że czujesz, że coś znaczysz na świecie, jeżeli to ci wyjdzie to, co sobie zamierzyłeś.
Mhm. Czyli też się trochę definiujesz się też trochę przez to, co robisz, tak?
A jesteś też poszukiw...
No pewnie. No, to z jednej strony pozwala ci no, dosyć dużo tworzyć i dosyć głęboko wsiąkać w ten świat i dawać siebie wszystko. Z drugiej strony, jeżeli tak definiujesz siebie, no to narażasz się na to, że krytyka pod względem twojej książki będzie odbierana jako krytyka względem ciebie.
Mhm.
No ale mieliście już rozmowę o hejcie, więc już chyba temat wyczerpaliśmy.
A tak masz? Tak.
W świecie książkowym niestety też istnieje.
A szukasz... W twoim, w twoich książkach mnóstwo jest emocji, skrajnych rzeczy. Czy w górach też tego szukałeś? Bo wiem, że zimowe wejście na Zawrat nie jest najmądrzejszą decyzją zawsze. Może się źle skończyć. A ty masz za sobą takie górskie przygody na granicy ryzyka.
No niestety, to jest, wydaje mi się, taki grzech Osoby, która jeszcze w górach nie, nie przeżyła dostatecznie dużo, że, że ciągnie w górę. Jak sobie już jakiś cel wyznaczy, to idzie bez względu na wszystko. Oczywiście to jest największy błąd, jaki w górach można popełnić. Ja przez wiele lat chodziłem z moją partnerką, która mnie tak trochę temperowała. Natomiast później, jak już chodziłem sam, no to nie miałem tego bufora bezpieczeństwa i właśnie zdarzało mi się wchodzić na zawrat taki mocno zaśnieżony, cały zamglony. No już przy schodzeniu myślałem sobie, Boże, jak tylko dasz mi zejść z tej góry, już nigdy takiego głupstwa więcej nie zrobię. No i rzeczywiście nie zrobiłem. Mo, mo, może z wyjątkiem wchodzenia na Kozi Wierch, jak była kompletnie zamglona i już się halny zaczynał. Ale później już dałem sobie spokój.
A Orlą Perć zdobyłeś, czy się bałeś?
No, kawałkami. Całej nie przeszedłem, bo to wymaga jednak tego, żeby, no tak, i żeby spędzić w górach trochę więcej czasu, spać w schronisku albo wyjść w nocy z Zakopanego, co niespecjalnie mi pasowało.
Ciężki temat.
Ale tak, kawałkami robiłem Orlą Perć. No to jest niesamowity szlak i też niesamowicie trudny. No w ogóle wydaje mi się skandaliczne, że tam nie ma obowiązku wchodzenia ze sprzętem i nie ma tam takich y, ułatwień, które po prostu umożliwiały podpięcie się, czyli via ferraty, które w normalnych górach są.
Tak.
No, u nas niestety tego nie ma i skutek jest taki, że ludzie tam czasem wchodzą w adidasach.
I często niestety nie schodzą, e, bo robią rzeczy lekkomyślnie i pochopnie. To jest, proszę Państwa, okładka książki Remigiusz Mróz, Kasprowy. Tu, dokładnie w tym miejscu, o w tej kolejce, nie widać dobrze, bo jest malutka kolejka, siedzi on. Człowiek, który chce uczynić zło. Czy uda się ocalić świat przed zagładą? Dowiecie się Państwo, kiedy dotrzecie do ostatniej strony tej wstrząsającej powieści.
Bardzo dziękujemy za wizytę. Życzymy ci...
Ja dotrę od razu.
Wiedziałam, że to zrobię.
No trudno, tylko nie mów na głos.
Życzymy ci um, wszystkiego dobrego. Kolejnych książek oczywiście, na które czekamy. Wypraw górskich, które lubisz, biegania, które daje ci siłę i moc na co dzień, e, i muzyki w słuchawkach, którą kochasz.
No, piękne życzenie. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie.
Ostatnie zdanie tej książki to ogień zasypany popiołem, który musiał na powrót rozpalić.
Tak.
Tego też ci życzę, żeby w twoim popielniku płonął ogień cały czas.
Ja tobie również.
Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry, kropka T V N kropka P L.